Witam Cię na moim kanale Trudne Polskie Słowa. Ja mam na imię Lucyna, a dzisiejsze słówko to pruderyjny. Pruderyjny, czyli przesadnie wstydliwy, nieszczerze gorszący się, najczęściej sprawami seksu. Na przeciwległym biegunie znajduje się bezpruderyjny. Osoba bez oznak zawstydzenia. Ktoś, kto nie jest wstydliwy w sprawach związanych z seksem bądź innych sprawach uznawanych za wstydliwe. Przykład zdania ze słowem pruderyjny. Czy pokolenie obecnych czterdziestolatków wciąż zbiera żniwo pruderyjnego wychowania lat 70. i 80.? Dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam do subskrypcji, polubienia, podzielenia się ze znajomymi. Dzięki, cześć.